Mamo, idzie ci coraz lepiej, idzie ci coraz lepiej. Może jednak nie idzie.
Co będziemy nagrywać?
Zaraz zobaczysz. Siemanko, ja jestem Blow i dzisiaj pokażę mamie coś naprawdę wyjątkowego i zajebistego i w ogóle będzie... Przeklnąłem przy tobie?
Nie, nie cierpię tego, normalnie kiedyś się uduszę. Zacznij jeszcze raz bez tego słowa.
Siemanko, ja jestem Blow, a dzisiaj pokażę mojej mamie coś naprawdę fantastycznego, a mianowicie... grę o mnie.
O tobie?
Tak, to znaczy ze mną w roli głównej.
A nic nie mówiłeś mi o tym.
No dlatego chcę ci pokazać jako już...
Naprawdę?
Tak.
A będzie też gra o mnie?
Nie. Jeżeli chcecie, to będzie, ale tak, to jest taka informacja do was, ponieważ powstała gra na telefony, gdzie możecie grać mną. Oczywiście gra jest całkowicie za darmo i gierka jest zrobiona tak ala taka wkurzająca gra i tak dalej, czyli taka, jak ją lubię. Także zapraszam gorąco, będziecie mieli link w opisie do pobrania lub tutaj będzie gdzie was gdzieś wyskakiwał. Pobierajcie, grajcie, ponieważ będą fajne konkursy i no zobaczysz, może ci się spodoba.
Ja też chcę. Ja też chcę.
Dobra, więc gra nazywa się Blow Jetpack, to jestem ja, mamo.
Na telefon. Poważnie? Ale jajka, no faktycznie.
No to dziwnie jak tak patrzysz i mówisz, ale jajka, ale jajka.
No ale... Ale... <laughs> A ty jesteś normalny. Ale to nie jest dobra gra o tobie. Dlatego, że dobra gra o tobie powinna być ze mną. Ja tutaj powinnam jeszcze być. Gdzie towarzysze?
Mamo, to jeżeli chcecie, to wprowadzę moją mamę jako bossa.
Właśnie, o, o, ja mogę być bossą, bossem.
Dobra, ja będę pierwszy, dobra?
Ale bossa czy bossem? Bossem.
Bossem, patrz, klikamy start.
<laughs> No, start.
I patrz, gra polega na tym, że jesteśmy Karolem i po prostu sobie lecimy.
Tak. Tak.
I tutaj cały czas nas starają się unicestwić, ale się nie udaje, ponieważ my jesteśmy lepsi. Jak mi mama idzie, zaraz ty będziesz grać, więc się ucz. Widzisz, tutaj strzela, o, i przegrałem. Mój rekord to jest, jak widzi-, widziałeś, mamo, sześćdziesiąt tysięcy punktów. Dlatego zobaczymy, czy uda ci się go pobić.
A ja tu coś zbieram czy coś?
Zbieramy monety, za które możemy później kupować moje inne wyglądy mojej osoby i tak dalej, i tak dalej.
Ale mogłeś mi, ta, ty, ty, ty już masz jakiś rekord, a mogłeś mi dać, mogłeś mi dać wcześniej, żebym ja sobie też chociaż, chociaż raz, to nie krzycz, żebym ja też jeszcze chociaż raz sobie, no, no.
Okej, poczekaj. Ci! Dobra, dawaj, mamo, proszę. Mamo, dawaj. Powtórz lot. Jesteś gotowa?
Ale czym ja dotykam?
No klikasz po prostu.
No ale co klikam, o.
No przytrzymaj, no mamo!
A co ja mam przytrzymać? Wy, wy, wytłumacz mi, co mam trzymać. Jak on podskakuje do góry?
Na ekran przytrzymaj, dobrze.
Jak ja nie wiem.
Mamo, ale nie trzymaj cały...
Nie można.
Więc ta gra nie jest skierowana do mam, więc mamy nie, proszę nie grać w tą grę, dawaj.
Ale czy ja...
Ała, uderzyłem się.
Przepraszam cię bardzo, czy mogłaś mi dać to wcześniej, żebym sobie wypróbowała?
Nie.
No właśnie.
Czekaj.
No ale po co, po co ruszasz tym palcem po ekranie, jeżeli trzeba przytrzymać? Po prostu patrz, mamo, jeszcze raz.
No.
Tak, albo tak. Po prostu wiesz.
Aha, dotykam i puszczam, tak?
Tak, i puszczasz, jeżeli chcesz w dół albo w górę.
Aha.
Jeszcze raz, mamo. Mamo, idzie ci coraz lepiej, idzie ci coraz lepiej. Może jednak nie idzie. Nie, no tak serio to moja mama się wygłupia.
No weź, nie wygłupiam się, bo nie dałeś mi...
Dobrze wiecie, że ona jest po prostu świetna w takie gierki.
Nie dałeś mi wcześniej, trzeba było mi dać wcześniej, żebym sobie popróbowała normalnie. Wczoraj, wczoraj mogłeś mi dać normalnie.
Mamo, skup się, proszę.
No o, no o, o. Mm, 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 mm. Weź, daj spokój.
Jak można być takim słabym? Ja myślałem, że no można być słabszym ode mnie.
Jakbym tyle lat grała w gry, to też bym była dobra. Jakbym grała normalnie...
Ale jestem, mamo, słaby. Moja mama naprawdę żartuje, zaraz uaktywni bestię i zobaczy.
To...
Mamo, ale w czym jest problem? Szczerze, powiedzmy sobie szczerze.
No nie umiem, nie, tam daj spokój, nie mogłeś się tego filmiku.
Ale ci, mamo, dobrze idzie, co się dzieje? Mamo, jak ci dobrze idzie?
Tak, no.
Mamo, jak ty to zrobiłaś?
Tak, jak sto razy gram, gram, to już w końcu tym palcem trochę to coś potrafię zrobić, nie?
Mamo, ale ty dobrze... Mamo, to tobie lepiej idzie ode mnie, naprawdę.
Tak.
Naprawdę lepiej tobie idzie ode mnie, nie wiem, jak ty to robisz.
Jakbyś mi wczoraj dał to zagrać, to mi szło.
Ale to nie ja grałem. Dobra, mamo, kolejną kwestią jest to, że mamy sklep. Patrz, mamy sklep, mamy sklep.
Nie, nie poda mi się to. O, w sklepie lubię kupować. Lubię. Do sklepu tak.
No, więc to jest akurat dla dziewczyn.
No, do sklepu tak. Super. Do sklepu idę.
Dobra, klikamy sklep.
Tak.
I możemy po pierwsze kupić sobie tło. Jeżeli na przykład, na przykład to tło, które mieliśmy, nam się już nie podoba, to po prostu sobie zmieniamy na przykład na takie.
Znudzi. Aha.
To jest ładne, nie? Więc kupujemy.
Fajne.
I oczywiście kupujemy to za prawdziwe złotówki.
Może być, no.
To akurat dwieście pięćdziesiąt złotych. Haj się zgadza. Nie, tak poważnie to zbieracie te...
Zraziłam się.
Zbieracie te monety w grze i możecie później za te monety właśnie kupić te rzeczy. Możecie też kupić skiny. No różny blow, widzisz? Tutaj taki, tutaj taki, tutaj też taki, a tutaj taki, a tutaj taki, a tutaj jeszcze.
Aha. Aha. O ten. O, z brodą nie.
O ten?
No, ten, no.
Dobra. I ogólnie on zmienia też jakieś różne rzeczy. Na przykład tutaj widzicie, że czas działania magnesu oraz tarczy wydłuży się o trzydzieści procent, czyli dosyć fajnie. Ok, kupujemy. Możemy też kupić małe przedmioty, takie jak magnes na złoto.
Tak.
Kupujemy magnes na złoto, to mamy tarczę ochronną, czy bombę blowa.
Powiem. Tak. Bomby blowa. A mamy blowa?
<laughs> Kocham to.
Mamy blowa też można kupić.
Mamo, o czemu ty chcesz być w mojej grze?
No bo ja jestem zawsze z tobą.
Dobrze. Dobra, i teraz powtarzamy lot. I teraz pokażę ci te rzeczy, które kupiłem. Widzisz, mam bombę blowa i
Tak. Tak. Ha, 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 ha. I bomba blowa cię wysadziła w powietrze. <laughs>
sugerowanie, że to nie było specjalne. Dobra, jeszcze raz, patrz. Lecimy sobie. Bym, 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 bym.
Bem, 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 bem.
Jak w kuchennych rewolucjach Magdy. I widzisz, łup, nie ma ich wszystkich. I łup, bomba blowa. Widzisz, zarąbista sprawa. Więc polecam. Mamy też tarczę, którą jak użyjemy, to wtedy nam, nas przyspiesza. Plus nie musimy się bać. Możemy śpiewać nie, nie boję się.
Zacznie śpiewać.
Nie, nie boję się. Też możemy wziąć magnes, wtedy sobie pieniądze weźmiemy.
Mateusza.
A ja chyba pobiję swój rekord, mamo, trzymaj kciuki. I oglądaj, jak mamo ja gram, widzisz, palcem po prostu, ty nie masz wyrobionego palca po prostu.
Nie, ja to... Ja to tylko teoretycznie. Dziecko, jest taka sprawa, że ty grasz odkąd się praktycznie może nie urodziłeś, od szóstego roku życia.
No. Ta, no ja jeszcze, jeszcze byłem w kołysce i trzymałem już y, myszkę i klawiaturę i grałem.
Tak, tak. Jeszcze nie, bo wtedy jeszcze nie było, ale teraz to już dzieci...
No!
Co się stało, kochany synku?
Nie udało się. Dobra, mamo, teraz ty.
Nie, nie, synu, nie, nie.
Pokaż klasę, ja wiem, na co cię stać, mamo. Ty udajesz, że nie umiesz grać, a do...
Ja nawet nie mam takiego palca jak ty, takiego wy, wy, wy tego, wy, zobaczyć.
Powtórz lot.
Powtórz lot.
Tak.
Mhm. Nie, nie ma szans, synu, nie ma szans. O! O! To lubię! To, o! I tak mogę! I tak, o, o, o. A! No i koniec mojego, mojego lotu. O bombkę mi. Nie to.
Ale przynajmniej, mamo, dwanaście tysięcy punktów miałaś. Co z tego, że było to zrobione tym, że po prostu poleciałeś, poleciałeś przy power-upie. Dobrze, jeszcze raz. Już i tego nie odpalę.
Yy...
Już tego, mamo, nie.
Nie ma już tego?
Jeszcze raz, proszę cię, teraz skup się.
Mhm. Mhm. Naprawdę, nie, to, to nie jest dla mnie. To nie jest dla mnie, tam synu, naprawdę. Co, czemu mi ty mnie tak dręczysz tym? Naprawdę, no. Nie umiem, nie chcę, nie chcę tego. Nie, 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 nie!
Ale jak, mamo, ci się gra podobała?
To znaczy fajne jest, że widzę ciebie, że masz turbo doładowanie, bo zwykle jesteś jak ślimaczek taki chodzący, do bez energii, bez tego. A to masz turbo doładowanie, bombkę masz przy sobie, chociaż to też jest nie, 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 niepoprawne, dlatego że to wyglądasz jak terrorysta z tą bombą.
Dziękuję.
Ale gra jest fajna, podoba mi się, że możesz się zmieniać, że raz jesteś brunetem, raz jesteś blondynem.
Jakim brunetem? Jak ja jestem cały, cały czas jestem tutaj rudy.
O tu? Nie. Tak, rudy? Ani kolory ci się z włosów nie zmieniają, jak, jak zmieniałeś, tak kupowałeś?
A to możliwe.
Ja mam wrażenie, że, że masz różne tam kolory włosów.
Polubiłeś tą grę, będzie zadowoleni, jeśli wystawisz tam swoją ocenę.
Fajna.
Będzie miło, jak ocenicie.
Gra jest fajna i główny minus, główny minus dla autorów gry, yy, tam gdzieś powinna wyskakiwać w pewnym momencie mama, mama blowa.
Moja mama. Będzie, będzie mama, będzie update, także mam nadzieję, że gierka wam się spodoba. Czemu ostrość nie jest na mnie? No, więc mam nadzieję, że gierka wam się spodoba. Zapraszam gorąco do pobierania. Jeśli będzie wam się podobało, to będą e, robione konkursy na przykład co tydzień, że będzie można wygrać jakąś zajebistą nagrodę w zamian za najlepszy wynik na przykład. Także grajcie! I ja się bardzo cieszę, że takie coś powstało, bo wydaje mi się, że to może być fajna integracja z, z wami. Ogólnie gra jest darmowa. E, jedyny minus jest taki, że jest tylko na Androida, więc chyba sobie kupię nawet telefon z Androidem, albo po prostu poproszę, żeby zrobili na iOS-a. Także tyle.
Moment, jeszcze ja. Ja, chcia, ja chciałam przeprosić, że nie, nie potrafię grać na tej grze, ale po prostu ja już jestem, jestem yy, z tego pokolenia, które nie ma kciuka wyrobionego tak jak wy.
Proszę. Spoko, mamo.
Ja nie mam tutaj, o widzisz, tobie się tu załamuje, o tu, o, a widzisz, a mi się tu nie załamuje. I ja tym palcem, tym kciukiem to tego, a to zależy od palca. Którym palcem dotykasz ekran, wtedy wygrywasz. <laughs> No to dobra, możemy zakończyć. No to w takim razie pożegnamy Was klasycznym Piona!
No może powiedz, że łapkę w górę zostaw.
A, sorry. Chcia- zapomniałam o tym, że zapomniałam zaprosić, poprosić o łapkę w górę dla mojego synka, który, który mnie...
Jakiego synka, mamo?
Dla mojego syna o łapkę w górę poproszę i z osoby...
Jak ty to robisz w ogóle, że jak ty poprosisz o łapkę w górę, to jest tyle łapek w górę, a jak poproszę o ja, to jest po prostu malutko. Nie rozumiem tego.
Dlatego, że ja jestem starszą panią i ludzie mają nade mną litość. <laughs>
Dobra, tak serio.
yy, dzięki, dzięki.
Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piono!
Syn mnie wyrzucił z kanału. Na razie.
Zarąbisty odcinek.